Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in brief. Najnowsze wiadomości dotyczą wydarzeń od 25 do 31 lipca 2023 roku. Średnie ceny paliw na stacjach benzynowych poszły w górę w ostatnim tygodniu o 11-12 groszy i są najwyższe od kwietnia, wyliczyli analitycy biura maklerskiego Reflex. W tym tygodniu możemy zobaczyć kolejne podwyżki o kilka groszy na litrze, bo paliwa drożeją też w hurcie i na rynkach światowych. Paliwa i ropa drożeją, bo rynek spodziewa się wzrostu popytu głównie w Chinach, gdzie rząd zapowiada programy mające ożywić konsumpcję, i w Stanach, które notują wzrost gospodarczy szybszy od oczekiwań. Ekonomiści z mBanku uważają, że ostatnie ruchy na rynku ropy i paliw zwiększą nam inflację w sierpniu o około pół punktu procentowego i w związku z tym nie spadnie ona poniżej 10%, tak jak od pewnego czasu zapowiadają niektórzy ekonomiści. Na razie jednak inflacja w Polsce nadal spada w szybkim tempie. Według wstępnych danych Głównego Urzędu Statystycznego w lipcu zmalała ona do 10,8% z 11,5% miesiąc wcześniej. Przede wszystkim jednak obok wskaźnika inflacji tym razem spadły też same ceny. W stosunku do czerwca ich poziom obniżył się o 0,2%. To pierwsza taka sytuacja w Polsce od sierpnia 2020 roku, nie licząc jednorazowego spadku cen z lutego 2022 roku, gdy rząd obniżył VAT na żywność w ramach tarczy antyinflacyjnej. Tym razem także staniała głównie żywność, ale już bez interwencji ze strony rządu, tylko na zasadach czysto rynkowych. Z drugiej strony paliwa faktycznie przestały pomagać inflacji w spadaniu, bo w stosunku do czerwca ich cena wzrosła o 0,4%. Jeśli sytuacja się nie zmieni, w sierpniu zaobserwujemy wzrost cen w większym zakresie. Jeśli chodzi o to, kiedy inflacja w Polsce spadnie poniżej 10%, to sierpień rzeczywiście stoi pod dużym znakiem zapytania. Natomiast już we wrześniu jest to bardzo prawdopodobne. Może to wywołać reakcję ze strony Rady Polityki Pieniężnej w postaci obniżki stóp procentowych w październiku. Na razie zaczęła obniżać się rynkowa stawka WIBOR 3M, wykorzystywana w umowach kredytowych. Na początku lipca wynosiła 6,9%. Teraz spadła już w okolice 6,7%. Stopy procentowe nadal rosną w Stanach Zjednoczonych i w strefie euro. I tu, i tam banki centralne podniosły je o kolejne 25 punktów bazowych w ostatnim tygodniu. Deklarują, że nadal muszą twardo walczyć z inflacją, która jest za wysoka, chociaż jest wyraźnie niższa niż w Polsce. Jednocześnie zarówno Fed, jak i Europejski Bank Centralny twierdzą, że nie wiedzą, co zrobią na kolejnych posiedzeniach i że będzie to zależało od danych na bieżąco napływających z gospodarki. Rynek zakłada więc obecnie, że Europejski Bank Centralny może już nie mieć okazji do kolejnych podwyżek, ponieważ gospodarka strefy euro, a zwłaszcza niemiecka, wygląda ostatnio słabo. Z kolei w Stanach sytuacja pod tym względem wygląda lepiej, więc inwestorzy zakładają, że tam po wakacjach zobaczymy jeszcze jedną lub dwie podwyżki. W związku z takimi prognozami dolar radzi sobie ostatnio lepiej niż euro, co widać też na naszym rynku, na którym kurs euro spadł ostatnio w okolice 4,40 zł, czyli najniżej od blisko 3 lat.
Budżet państwa w czerwcu miał ponad 8 miliardów złotych nadwyżki i to jego najlepszy wynik od stycznia. Zawdzięczamy go m.in. rekordowym wpływom z podatku od osób prawnych, które przekroczyły aż 17 miliardów złotych, podczas gdy zazwyczaj nie przekraczają 8 miliardów złotych miesięcznie. Licząc jednak za ostatnie 12 miesięcy, zamiast nadwyżki jest deficyt, który w dodatku szybko się powiększa i właśnie przekroczył 50 miliardów złotych. Jest kilka przyczyn tej sytuacji. Po pierwsze, przez wzrost stóp procentowych w ostatnim roku aż o 19 miliardów złotych wzrosły wydatki na obsługę długu publicznego, które teraz nominalnie są rekordowo duże i przekraczają 46 miliardów złotych. Po drugie, w tym roku w dochodach budżetu nie ma wpłaty zysku z NBP, bo bank w 2022 roku zamiast zysku miał stratę. Po trzecie, przez obniżkę podatku PIT 12-miesięczne wpływy z tego tytułu do budżetu spadły w ostatnim roku o ponad 18 miliardów złotych. Łączny efekt jest jednak taki, że pomimo nadwyżki w czerwcu, dziura za ostatnie 12 miesięcy się zwiększa, bo rok temu w czerwcu nadwyżka była jeszcze większa. Ostatni tydzień to także ciekawe i zupełnie od siebie różne komunikaty ze strony dwóch czołowych producentów gier w Polsce. Z jednej strony Techland poinformował, że kontrolę nad nim zamierza przejąć chiński gigant Tencent, który chce przejąć około 2/3 akcji w spółce. Zdaniem szefa spółki, Techland zachowa daleko posuniętą suwerenność, czyli prawo do własności intelektualnej oraz wolność twórczą, a on sam nadal będzie dyrektorem generalnym, czyli postacią kluczową w spółce. Z drugiej strony CD Projekt podał, że zamierza zwolnić blisko 9% swoich pracowników, czyli około 100 osób. Z komunikatu spółki dowiadujemy się, że w oparciu o aktualne i spodziewane potrzeby związane z projektami nie będą mieli w przyszłym roku nowych zadań. W związku z tym, jak to ujął prezes CD Projektu, nie ma łatwego sposobu, aby to powiedzieć, ale obecnie mamy zbyt dużo pracowników. Ten tekst został przygotowany przez redakcję Voice House. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.